Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Problemem, który najczęściej spotykają właściciele Renault Clio drugie z lat dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziewiątego, jest przepalona lampa przeciwmgłowa po lewej stronie. Przyczyną może być zużycie żarnika, wilgoć przedostająca się do obudowy lub niewłaściwe napięcie zasilania. Uszkodzona żarówka nie tylko ogranicza widoczność w warunkach ograniczonej przejrzystości, ale także zwiększa ryzyko mandatów za nieprawidłowe oświetlenie. Aby przywrócić pełną funkcjonalność, warto wymienić tę część samodzielnie, stosując się do kilku prostych zasad. Najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć przypadkowego zwarcia podczas pracy przy instalacji elektrycznej. Następnie otwórz maskę i zlokalizuj tylną krawędź reflektora, gdzie znajduje się pokrywa lampy przeciwmgłowej. Pokrywę zwykle zabezpiecza jeden lub dwa małe śruby oraz zatrzaski, które należy delikatnie odchylić. Po jej zdjęciu ujrzysz żarówkę mocowaną w gnieździe z plastikowym trzonkiem. Trzymając nową lampę za metalową część, wsuń ją prosto do gniazda, aż usłyszysz klik, świadczący o prawidłowym zamocowaniu. Upewnij się, że styki są czyste, w razie potrzeby przetrzyj je suchą szmatką lub specjalnym preparatem do styków. Następnie zamontuj ponownie pokrywę, przykręcając śruby i przywracając zatrzaski na miejsce. Po zakończeniu prac podłącz akumulator i przetestuj działanie, włączając światła przeciwmgłowe i sprawdzając, czy lampa świeci równomiernie. Jeśli wszystko funkcjonuje prawidłowo, zamknij maskę i możesz wrócić na drogę. Przed ostatecznym zamknięciem maski warto sprawdzić moment dokręcenia śrub, aby uniknąć ich poluzowania pod wpływem drgań. Dodatkowo, po kilku kilometrach jazdy, wyłącz i ponownie włącz światła, aby upewnić się, że żarówka nie przegrzewa się i nie pojawiają się migotania. Regularna kontrola uszczelki wokół lampy zapobiega wnikaniu wody, co wydłuża żywotność nowego elementu. Dzięki takiemu podejściu wymiana lampy przeciwmgłowej stanie się szybka, bezpieczna i trwała. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.